Dzień dobry, nazywam się Eliza Seemann, jestem psychoterapeutą i terapeutą uzależnień. Kieruję dziennym oddziałem uzależnień oraz poradnią leczenia uzależnień w Centrum Medycznym Multimed w Gnieźnie. Chciałam opowiedzieć dzisiaj, z jakiego rodzaju wsparcia i pomocy mogą korzystać pacjenci uzależnieni, ci, którzy już są w kontakcie z naszą placówką oraz z jakiego rodzaju pomocy i wsparcia można skorzystać, z którego mogą skorzystać także pacjenci, którzy chcieliby dopiero zwrócić się o taką pomoc. Od czasu wprowadzenia obostrzeń jesteśmy z pacjentami w kontakcie online za pośrednictwem różnych mediów. Jest to głównie kontakt telefoniczny. Niestety jesteśmy pozbawieni tak ważnego elementu procesu terapeutycznego, jakim jest relacja bezpośrednia z pacjentem. Jednak staramy się kontynuować tą relację choćby w formie telefonicznej, co jest bardzo ważne dla pacjentów, że mogą liczyć na ten regularny kontakt z terapeutą, na kontynuację tego procesu, na wsparcie w tym procesie zdrowienia. Niestety także poprzez obostrzenia mamy utrudniony kontakt osobisty pacjentów w terapii grupowej. Zawieszeniu uległy oddziały dzienne. Pacjentów prowadzimy dalej w kontakcie terapeutycznym poprzez kontakt telefoniczny. Mamy możliwość wysyłania pacjentom materiałów do pracy własnej, które potem konsultujemy drogą telefoniczną i jesteśmy z nimi w ten sposób w codziennym kontakcie. Zawieszeniu uległy także terapie grupowe prowadzone w formie ambulatoryjnej. Składa się tak, że praktycznie każdy z pacjentów, który jest uczestnikiem takiej grupy ambulatoryjnej na swoim procesie leczenia, jest pacjentem indywidualnym, jest w indywidualnym kontakcie terapeutycznym, więc tutaj przede wszystkim może go kontynuować do czasu, kiedy będzie możliwy powrót do spotkania się w takiej formie grupowej. Przede wszystkim także pacjenci mogą skorzystać z konsultacji z lekarzem psychiatrą. Wiem, że w tym okresie jest problem ze skorzystaniem z takiej oferty, zwłaszcza ze względu na długie terminy oczekiwania. My mamy te terminy Dość krótkie, w związku z tym taka pomoc lekarska, psychiatryczna może być udzielona, również jest udzielana w formie telefonicznej, może być udzielona dość szybko. Pacjenci otrzymują, jeżeli jest takie wskazanie, także zalecenia lekowe, otrzymują recepty. Nie muszą osobiście udawać się do poradni, żeby taką receptę odebrać. Dostają kod, z którym udają się do apteki i mogą wykupić leki. Mogą być w kontynuacji tego kontaktu z lekarzem, psychiatrą. Także zachęcam do korzystania z możliwości terapii online w postaci meetingów, które w sieci są dostępne. Często grupy już działające mają taką formę zamkniętych meetingów, ale są też grupy, do których jak najbardziej można dołączyć i korzystać. Zawsze zachęcamy pacjentów do skorzystania z takiej formy. Pacjenci uzależnieni także w uzasadnionych przypadkach mogą skorzystać z cały czas czynnych oddziałów detoksykacyjnych w szpitalach. Mogą korzystać także z terapii stacjonarnej. Wiem, że często do takich placówek stacjonarnych przyjmowani są pacjenci w jakimś okresie kwarantanny, która często właśnie ma miejsce na takim oddziale detoksykacyjnym. Także zachęcam do korzystania ze wsparcia i do kontynuacji korzystania z tego wsparcia osób współuzależnionych. To jest też trudny dla nich moment, więc może też warto z takiej pomocy w tym momencie rozpocząć korzystanie. Taka sytuacja izolacji, braku wsparcia ze strony grupy, braku kontaktu osobistego z terapeutą jest zawsze bardzo trudna dla pacjenta w tym procesie zdrowienia. Jednak jest to też jakiś rodzaj pracy, którą może pacjent wykonać w warunkach takich, kiedy ma troszkę więcej czasu dla siebie, trochę czas taki sprzyjający bardziej koncentracji się na sobie, na pracy z własnymi emocjami, na poświęcenie troszkę czasu na takie koncentrowanie się na sobie. Nasza poradnia jest czynna, tak jak wspominałam, i za pomocą rejestracji można umówić się na konsultację telefoniczną, także na kontakt z terapeutą pod numerem 61 429 25 06 lub 661 485 266.
I bardzo zachęcam do skorzystania z takiej formy pomocy, do nieizolowania się z tymi swoimi problemami, do nieczekania na to, aż będzie można skorzystać z pomocy w formie kontaktu bezpośredniego, bo to jest też taki dobry moment, dobra chwila, żeby taki kontakt terapeutyczny nawiązać, a potem kontynuować go już w formie bezpośredniej i w poszerzonej formie korzystania z pomocy, kiedy będzie już taka możliwość.